W komunikacji z seniorem. Wielu z nas prowadzi różnego rodzaju zajęcia takie grupowe dla seniorów i tam musimy się wykazać komunikacją grupową, ale też wiele osób pracuje z seniorami face to face, czyli tak w cztery oczy. I każdy z nas tak naprawdę prędzej czy później w swojej pracy spotka się z tym, z tą terminologią, jaką jest komunikacja, z tym zjawiskiem, jakim jest komunikacja. No właśnie. I co zrobić, żeby ta, żeby ta nasza komunikacja była jak najlepsza? Co zrobić, żeby uniknąć pewnych błędów? No właśnie, czy my w ogóle wiemy, jakie możemy zrobić błędy w komunikacji z seniorem? Jeżeli nie wiesz, jakie to mogą być błędy w komunikacji z osobą starszą, proszę zostań i skomentuj ten film, zobacz, czy wysłuchaj, czy rzeczywiście to, o czym mówię, ma przeniesienie i przełożenie w Twojej pracy, w Twoim doświadczeniu. Zachęcam Cię do tego, żebyś zobaczył i wyeliminował <laughs> najlepiej wszystkie błędy, jakie pojawią się w Twoich komunikatach do osób starszych. Myślę, że możemy zacząć od takiego pierwszego błędu, jakim jest to, że myślimy, że senior myśli tak jak ja. Pozwólcie, że Wam wytłumaczę. Idziemy na zajęcia, mamy przygotowane coś tam w głowie, myślimy w pewien sposób, wiemy, jak ten przebieg zajęć ma wyglądać i już się cieszymy, bo naprawdę świetne zajęcia sobie przygotowaliśmy. Idziemy na zajęcia, tłumaczymy seniorom, jak ma wyglądać właśnie, jak mają wyglądać nasze zajęcia i nagle widzimy, że ci seniorzy wcale nie podchodzą do nich tak ochoczo jak my. No my przecież tłumaczymy i my przecież mówimy, jak mają te zajęcia dane wyglądać. Prosimy i jasno i wyraźnie mówimy, na czym ma polegać zadanie, a tutaj się no, jakoś widzimy, że jednak nie ma to przełożenia w rzeczywistości i nasi seniorzy czują się trochę zagubieni na tych naszych zajęciach. Czyli senior nie myśli tak jak ja. Senior będzie potrzebował krótkich, krótkich zdań. Senior, by mnie zrozumieć. Senior będzie potrzebował jasnej informacji. Jasnej informacji. My czasem mówimy, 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 mówimy i gdzieś w tym natłoku słów musimy wyłuskać ważne dla mnie informacje.
Chodzi o to, żeby tak mówić, żeby być zrozumianym przez seniora. Senior nie myśli tak jak ja. Senior nie będzie wybiegał w przyszłość, nie będzie jakby z naszym tokiem myślenia szedł, chyba że mu na to pozwolimy, chyba że go poprowadzimy w naszym toku myślenia. Zatem to jest pierwszy, największy błąd. Senior myśli tak jak ja. Drugi błąd to jest to, że właśnie mówimy bardzo długo, bardzo długo. Mówimy jedną informację, drugą, trzecią, piątą, dziesiątą, opowiadamy różne rzeczy, a uwaga seniora jest krótkoterminowa. Zatem musimy nasze komunikaty skrócić, zmniejszyć. Nie mówić bardzo długo, bardzo długo chce mówić senior, a my musimy się nauczyć mówić krótko, zwięźle i na temat. Kolejne to jest niezrozumienie nas, czyli my możemy używać po prostu innego języka. Spotkałam się z tym w różnych placówkach, w których zatrudniane są osoby młodsze. Mówią one w sposób niezrozumiały dla seniorów. Co to jest za sposób? To na przykład jest używanie słów, których seniorzy nie są w stanie zrozumieć. Na przykład mega odjazd, yy, subcio, udało ci się zrobić to zadanie. No i teraz senior może się zastanawiać, cóż to takiego oznacza ten oto komunikat. Kolejny komunikat może być jeszcze bardziej skomplikowany. Hej ziom, podaj mi tą wazę, bo muszę zrobić coś tam, coś tam. Jakby słownictwo, które używamy, musi być dopasowane do słownictwa seniorów. I to nie senior ma się domyśleć, o co nam chodzi, tylko to my musimy w naszej mowie się zmienić i dopasować do tego, co rozumie senior. Czyli musi być to w drugą stronę. Ja, ponieważ pracuję z seniorami, muszę tak mówić, żeby być przez nich zrozumiana. To nie oni się mają domyśleć, o co mi chodzi, tylko ja mam tak mówić, żeby oni mnie rozumieli. Czyli to jest bardzo ważne. Język, jakiego używamy, jest niezmiernie istotny. Język jest tak naprawdę kluczem. Jeżeli będziemy używać słów bardzo nowoczesnych, bardzo takim, takich no, na czasie. Świetnie, możemy to robić wśród swoich znajomych, ale jeżeli mówimy o osobach starszych, mówimy w ich sposób, mówimy ich językiem niemalże. Także musimy o tym pamiętać. Kolejny błąd to jest mówienie zamiast słuchania. Powiedziałam, że my bardzo dużo mówimy, a seniorzy muszą nas słuchać. No właśnie, musimy odwrócić te procenty. Musimy to troszeczkę wywrócić do góry nogami. Pamiętajmy o tym, że to zawsze chodzi o seniora, że to senior w komunikacji musi się wygadać, wypowiedzieć. Nie raz czy nie drugi gdzieś tam widziałam w internetach różne informacje dotyczące tego, dlaczego seniorzy na przykład są w kolejkach u lekarzy, dlaczego oni właśnie zajmują tak, tak ważne, tak ważne miejsca właśnie o osoby naprawdę chorujące, młodsze nie mogą się dostać do lekarzy, no bo właśnie tutaj są kolejki seniorów olbrzymie. I często wiąże się to z tym, że w takiej kolejce senior po prostu jest wysłuchany. U lekarza senior jest w końcu wysłuchany, ktoś go słucha, więc on może sobie wypowiedzieć się. I właśnie, moi drodzy, musimy tak pracować, żeby dać seniorom przestrzeń do opowiadania o sobie, przestrzeń do mówienia, przestrzeń do wygadania się. Wiele osób samotnych bardzo dużo będzie mówić. Wiele osób samych, które są same w domu, one bardzo dużo potrzebują porozmawiać po prostu z drugim człowiekiem. To jest tak, jak my chcemy porozmawiać z drugim, to tak seniorzy, którzy są sami, no wyobraź sobie, że jesteś sam przez tydzień, przez dwa, przez trzy, no jak przecież spotkasz kogokolwiek, no to buzia nie chce się zamykać, no bo ty chcesz opowiedzieć o wszystkim, co ci się wydarzyło przez te dwa tygodnie, a nie miałeś się do kogo odezwać. Zatem spróbuj trochę też wejść w buty seniora i zobaczyć, że to tak naprawdę oni muszą się wygadać. Oni muszą wypowiedzieć to, co leży na ich sercu. I mm, ostatnia, ostatni taki bardzo poważny błąd w komunikacji z seniorami to nasze poczucie wyższości. Jeżeli ja prowadzę zajęcia w klubach seniora i wchodzę tam z takim impetem i mówię, że to teraz ja będę dla Was tutaj prowadziła zajęcia, pani nauczycielka przyszła i proszę mnie tutaj słuchać, jeszcze grożę palcem, naprawdę uwierzcie mi, nikt by mnie w życiu nie posłuchał. Nikt by w życiu nie chciał w ogóle ze mną mieć jakichkolwiek zajęć, no bo jakaś młodsza przyszła i będzie teraz nas pouczać. Nie. Musi być zawsze stosunek partnerski. Muszę się zawsze ułożyć w tym położeniu, żeby być partnerem dla seniora. Nie jestem ani lepsza, ani gorsza. Jesteśmy właściwie na tym samym pułapie. Wiadomo, seniorzy mają większe doświadczenie, mają większą wiedzę często, mają większą, bogatsze, bogatsze przeżycie, czyli ich życie jest dużo, dużo bogatsze niż moje, no bo oni przeżyli dużo więcej lat, ale wychodzimy z tego pułapu, że jesteśmy na równi. Pamiętam, jak pierwszy raz prowadziłam zajęcia dla seniorów, było to na Uniwersytecie Trzeciego Wieku, to były zajęcia pamięciowe i wtedy dwudziestokilkuletnia dziewczyna wyszła w wielkiej auli i prowadziła zajęcia dla seniorów i oni tak się patrzyli trochę na początku z przymrużeniem oka. O tak, nie za bardzo chcieli mnie słuchać, szczerze wam powiem. Nie za bardzo chcieli wysłuchać tego, co ja mam do powiedzenia. No i tak trochę niektórzy mi dawali do zrozumienia, że im się nudzi, że to w ogóle jakieś tam takie nic ciekawego. No ale na następne zajęcia, no oczywiście byłam bardzo spięta i bardzo zestresowana, czy w ogóle ktoś przyjdzie. Na następne zajęcia przyszło trochę więcej osób i trochę więcej, i trochę więcej, i trochę więcej. I to było dla mnie potwierdzenie, że właśnie moje poczucie nie niższości i nie wyższości, tylko poczucie właśnie stawiania siebie na równi z drugim człowiekiem spowodowało, że ci seniorzy po prostu się do mnie przekonali i byli w stanie wysłuchać przez czterdzieści pięć minut takiej młódki, takiej młodej dziewczyny, która miała dwadzieścia kilka lat i chętnie, tak mi mówili przynajmniej, że chętnie brali udział w moich zajęciach. Zatem staj, starajmy się być partnerami w rozmowie, partnerami w zajęciach, partnerami w byciu. Nie jesteśmy wyżej, nie jesteśmy niżej, ale jesteśmy partnerami we wszystkim, co robimy. To tyle, jeśli chodzi o błędy w komunikacji. To takie chyba najważniejsze błędy, które często rzucają mi się w oczy. Musiałam je sobie właśnie wypisać, dlatego tak czasem zerkałam, żeby nic nie pominąć. Ale to są takie błędy, które właśnie dostrzegam, kiedy jeżdżę po różnych instytucjach, kiedy udzielam szkoleń, kiedy rozmawiam z ludźmi. To po prostu to są takie rzeczy, które rzucają mi się w oczy. To wszystko w tym dzisiejszym filmie. Jeśli podobał Ci się film, oczywiście zostaw łapkę w górę, daj komentarz, jakie Ty jeszcze widzisz błędy, czy w ogóle to, co mówię dla Ciebie, to są błędy, czy to nie są błędy w komunikacji z seniorem. Zostaw, podziel się swoim komentarzem. Pamiętaj, uczymy się od siebie nawzajem. A ja zachęcam Cię do tego, żeby zostawić także subskrypcję, żeby posłuchać innych moich mądrości, które zostawiłam na tym kanale już przez dziesięć lat, które zostawiam właściwie. Także jeżeli jesteś zainteresowany, zostań, subskrybuj i ciesz się wiedzą i ciesz się w ogóle pracą z seniorami. Pamiętaj o uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość, radość, lepsze życie i lepszą pracę z seniorami. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!